Witajcie, witajcie, kochani wyznawcy Jezusa Chrystusa. Fajnie, że jesteście, fajnie, że jesteście gotowi do tego, żeby otworzyć Jego Słowo, żeby wspólnie się modlić. Kochani, kończymy już dzisiaj z 10 rozdziałem Ewangelii Jana, <laughs> ponieważ żeśmy go wczoraj zakończyli i dzisiaj przesuwamy się dalej do listu do Rzymian. Będziemy rozmawiać na temat zbawienia. To jest taka najważniejsza rzecz w naszym życiu. Zbawienie. Mówiliśmy wczoraj o tym, że owce, które słuchają głosu pasterza, otrzymują życie. Życie od niego, wstępuje w nas życie. I na tym polega życie wieczne, że uznajemy go jako Pana i Zbawiciela, a słowa są dla nas pokarmem. Jego słowa są pokarmem. I dzisiaj otworzymy sobie 10 rozdział listu do Rzymian od 9 do 10 wersetu. Jeśli ustami wyznasz Pana Jezusa i uwierzysz w swoim sercu, że Bóg wskrzesił Go z martwych, będziesz zbawiony. Sercem bowiem wierzy się ku sprawiedliwości, a ustami wyznaje się ku zbawieniu. Zastanawia mnie kolejność w tym 9 wersecie. Na początku jest powiedziane, jeśli ustami wyznasz Pana Jezusa i uwierzysz w swoim sercu. Bardziej naturalnym porządkiem byłoby na początku wierzyć w sercu, a potem go wyznać ustami. A to jest tak jakby odwrócona ta kolejność. Zastanawiam się, czy naprawdę tak to jest, że my na początku mówimy, a potem wierzymy. Prawdopodobnie to się dzieje w obydwu kierunkach. To znaczy wierzymy i mówimy, tak jak mówi słowo, że z obfitości serca mówią usta, ale z drugiej strony, kiedy mówimy coś, to zaczynamy w to wierzyć. Bo wiara jest ze słuchania. I wiara jest ze słuchania nie tylko innych osób, ale ze słuchania samego siebie. Jeżeli codziennie będziesz sobie coś powtarzał, to zaczniesz w to wierzyć. Nawet pamiętam, kiedyś były takie książki, jak osiągnąć sukces. Mój tata to chyba kupował w latach 90. czy 80. I tam była taka książeczka właśnie, jak osiągnąć sukces, jak zarobić miliony. I jeden z rozdziałów był poświęcony temu, żeby takie pozytywne deklaracje codziennie wypowiadać. Tam było spisane te deklaracje: jestem silny, jestem inteligentny, dam radę, mam mnóstwo pomysłów. Już nie pamiętam tych wszystkich deklaracji, ale ogólnie to były takie pozytywne afirmacje. I to naprawdę działa. To działa wśród ludzi, którzy niekoniecznie są wierzący, bo nie ma to nic wspólnego z religią. Po prostu, kiedy otaczasz się pewnymi ideami, pewnymi słowami, pewnymi koncepcjami i one są wszędzie dookoła ciebie, to ty tym nasiągasz, tak? Ty się tym stajesz, zaczynasz naprawdę w to wierzyć. I teraz my jako osoby wierzące rozumiemy to jeszcze głębiej, bo rozumiemy, że słowo, które jest wypowiedziane, ono stwarza coś, ono stwarza nową rzeczywistość. I kiedy słyszymy Boga, to On stwarza w nas swoją rzeczywistość. Kiedy my wypowiadamy słowa pełne wiary pod wpływem Ducha Świętego, pod wpływem tego, co jest w sercu, to zaczynamy ich słuchać i one tak jakby wirują wokół nas. One są wokół nas i one stwarzają rzeczywistość. I my w tej rzeczywistości chodzimy, się poruszamy. I kiedy my te słowa słyszymy, to też zaczynamy w nie wierzyć jeszcze mocniej. Tak więc to jest proces, myślę, dwustronny. Jakby wiara jest w sercu, wypływa w postaci słów, a te słowa, które słyszymy, wracają jako wiara do naszego serca. Dlatego tak ważne jest, żeby opowiadać o tym, co Bóg dla nas zrobił. Dlatego was zachęcam tak często, żebyście pisali komentarze. Pisali komentarze, czy też pisali w swoim dzienniku. To nie musi być publicznie, ale żebyście reagowali z wiarą na to, co Duch Święty robi w was, ponieważ kiedy my tak robimy, to sami jesteśmy bardziej zaangażowani w ten proces, bardziej jakby przykładamy się do tego, żeby ta Boża rzeczywistość była częścią naszego życia. I utwierdzamy się w tej drodze. Już nie jest to tylko koncepcja, nie wiruje to nam tylko w głowie, ale staje się czymś materialnym, wychodzi na zewnątrz. Ona się materializuje. Nawet jeżeli to są tylko słowa w komentarzu albo słowa w twoim dzienniku duchowym, to jest to zmaterializowane. Kiedy opowiadasz o tym innym, to jest to jeszcze większa moc. Ponieważ mówisz innym, to nie tylko ty sam tego słuchasz i utwierdzasz się w wierze, ale jeszcze inni tego słuchają. I to słowo powoduje wiarę w nich. Dlatego ważne jest, żeby wyznawać swoją wiarę, żeby mówić głośno, że wierzy się w Jezusa Chrystusa, że wierzy się Bogu, który powołuje nas do życia, żeby przyznawać się do Niego przed przyjaciółmi, przed rodziną, żeby modlić się głośno. Czytamy tutaj o tym, że te słowa wzbudzają w nas wiarę. Sercem wierzy się ku sprawiedliwości, ponieważ twoje serce, tu się wszystko dokonuje. Tu się dokonuje twoje zbawienie, tu się dokonuje wiara, bo nie to, co ty możesz zrobić na zewnątrz, nie to, co twój umysł czy emocje wyprodukują, ale to, co ten twój wewnętrzny człowiek zadecyduje, to się będzie działo. Twoja decyzja pójścia za Bogiem jest ważna, a nie to, czy czujesz Boga, albo to, czy ty rozumiesz Boga. Wiele osób chce albo poczuć, albo zrozumieć. Ale i umysł, i nasze emocje należą do sfery duszy, która jest cielesna. Która jest cielesna. A w duchu dokonują się rzeczy duchowe. Więc jeżeli chcemy poznać Boga, jeżeli chcemy doświadczyć zbawienia, to doświadczamy Go przez naszego ducha. To jest zupełnie inny poziom. Trudno jest to <laughs> wytłumaczyć, ale jest to część, która jakby podlega naszej woli. My decydujemy się i dlatego wierzymy.
A ustami wyznaje się ku zbawieniu. Czyli to zbawienie realizuje się, nie jest tylko teorią, tylko się materializuje, tak jak już mówiłam, przez to, że my coś z tym robimy. Powiedzenie jest najprostszą czynnością, którą można zrobić, tak? Szybko się to robi, nie trzeba skomplikowanych instrumentów, żeby to coś zrobić, żeby to zrobić. Oczywiście to nie chodzi tylko o słowa i my wiemy o tym. Jest dużo różnych innych wersetów, które mówią o tym, że wiara bez uczynków jest martwa, więc uczynek mówienia to jest jedna rzecz, ale uczynek typu miłość do drugiego człowieka, wprowadzanie w życie tych słów, które słyszymy, pójście za Bogiem w sposób praktyczny w swoim życiu jest tą częścią Ewangelii, która nie może być zapomniana, nie może być porzucona. To nie może się skończyć tylko na tym, że ja wewnątrz wierzę i tylko coś mówię. Nie, to musi być też zrobione naszymi rękami. Tu mamy tylko akcent na te dwie rzeczy, na wiarę, na zbawienie, które się dokonuje w sercu i przez wypowiadanie ustami, ale tych aspektów wiary jest o wiele więcej. I Bóg wprowadza nas w coraz większe, głębsze rejony, w których możemy realizować to, co On w nas robi. I to jest po prostu piękne. Tak więc zachęcam Cię dzisiaj, żebyś wyraził swoją radość ze zbawienia, swoją radość z Boga, który jest w Twoim życiu, żebyś wyraził to, czy to będzie przez komentarz, czy to będzie przez jakiś wiersz, który napiszesz, czy przez piosenkę, którą za chwileczkę zaśpiewasz, czy przez SMS-a, którego napiszesz do swojego przyjaciela, czy w postaci notatki w dzienniku, którą spiszesz, ale żebyś wyraził to, co się dokonuje w twoim sercu. I żebyś starał się wyrażać na różne nowe sposoby. Może spróbuj zrobić coś, czego nigdy do tej pory nie robiłeś. Może zawsze robisz notatki w swoim dzienniku, ale dzisiaj nie zrób tej notatki, ale zaśpiewaj. Albo napisz do kogoś. Albo powiedz komuś. Będziesz na rynku kupował pomidory, powiedz komuś. Wie pani co, dzisiaj miałem cudowny czas z Bogiem. On do mnie przemówił. Czytałem Psalm 23. Bóg jest naszym pasterzem. Niech pani ma dzisiaj dobry dzień. Niech dobry pasterz panią prowadzi. Na przykład coś takiego. Nie wiem, zrób coś, czego dzisiaj nie robiłeś. Zrób coś, czego nigdy jeszcze nie robiłeś. <laughs> Niech to będzie taki eksperyment i takie nasze rozciąganie w tym, żeby się wyrażać, żeby nasza wiara była wyrażona, żeby ona była z nas, żeby ona się z nas wylewała, tak? Żeby ona nie była tylko czymś wewnątrz, ale żeby ona była na zewnątrz, żebyśmy mogli słyszeć swoje słowa, żebyśmy mogli widzieć swoje czyny, żebyśmy mogli zobaczyć to, co było w nas, że jest teraz na zewnątrz i że to wykonuje swoją pracę.
Panie Boże, daj nam dzisiaj pomysłów i daj nam siły i odwagi do tego, żebyśmy mogli w ten sposób eksperymentować, <laughs> żebyśmy mogli wyrażać wiarę w Ciebie, żebyśmy nie byli tylko takimi smutasami, którzy gdzieś tam wewnątrz coś tam przeżywają, tylko żebyśmy mogli dać wyraz temu, co się dzieje w nas, Twoim wielkim cudom, tym przemianom, które w nas zachodzą, tej radości, którą mamy z Tobą, temu głębszemu zrozumieniu, które mamy, kiedy czytamy Twoje słowo. Chcemy się tym podzielić, chcemy, żeby to wyszło na zewnątrz, chcemy, żeby Twoja chwała się objawiła, była zauważona, dostrzeżona przez ludzi wokół nas. Chcemy się w tym ćwiczyć, chcemy iść tą drogą, chcemy, żebyś Ty był Panem, nie tylko naszym, ale też innych ludzi. Żeby Twoje królestwo się rozciągało na więcej ludzi, na więcej narodów, na całą ziemię. Chcemy, żeby Twoja wola się realizowała tutaj na ziemi. Żeby to wszystko, co wokół nas, było podporządkowane Tobie. Ponieważ Ty jesteś dobrym królem, ponieważ Ty nas dobrze prowadzisz i nie ma słodszego władcy od Ciebie. Nie ma lepszego przewodnika od Ciebie. Chcemy, żeby zapanowały Twoje rządy, żeby według Twojej woli wszystko się działo. Chcemy, żeby to było w naszej rodzinie, żeby to było w naszej miejscowości, gdzie mieszkamy, w naszym kraju, na całym świecie. Dlatego chcemy zacząć od czegoś małego i chcemy zacząć od tego, że będziemy wyrażać naszą wiarę w Ciebie, naszą radość, tak jak potrafimy, w nowy sposób. Prosimy Cię o odwagę, żeby to zrobić dzisiaj, żeby ośmielić się zrobić coś nowego. Nawet jeżeli to będzie nieporadne, to ja wiem, że Ty będziesz nas tym prowadził i będzie wielki uśmiech na Twoich ustach, że próbujemy, <laughs> że chcemy coś więcej. Będziesz przychodził z pomocą naszej słabości. Dziękujemy Tobie już za wszystko. Modlimy się w imieniu Jezusa Chrystusa. Amen. Kochani, bardzo mnie ciekawią te Wasze eksperymenty dzisiejsze. I ja rozumiem, że po obejrzeniu tego filmiku może nie zdążycie jeszcze szybko czegoś zrobić, ale może pod koniec dnia, jeżeli Wam się uda właśnie podjąć takie wyzwanie i coś zrobić po raz pierwszy, po raz pierwszy wyrazić swoją wdzięczność do Boga w nowy sposób, to proszę wróćcie do tego filmiku i w komentarzu napiszcie, co Wam się udało zrobić i jakie zwycięstwo odnieśliście. Nie ma rzeczy zbyt małych. Nie myślcie sobie, że to musi być coś wielkiego. To nie musi być wielka ewangelizacja pośrodku Biedronki. To może być naprawdę coś małego. To może być po prostu wysłanie SMS-a komuś, do kogo żeście do tej pory nie pisali. Ale proszę, podzielcie się. Podzielcie się swoimi zwycięstwami, ponieważ to będzie też wielką radością dla mnie i dla innych ludzi. Z Panem Bogiem, do jutra.